Hejka, jesteśmy na happeningu. Dzięki temu dowiedziałam się w końcu, gdzie mamy rzucać puszki, jakieś papierki po chipsach i tak dalej, bo szczerze, wcześniej się tym nie interesowałam, a teraz zdałam sobie sprawę, że to jest całkiem, całkiem ważne.
Szklana butelka to żadne zło. Wrzuć je do pojemnika, gdzie trafia szkło.
Pamiętaj, Polaku młody, nie wyrzucaj śmieci do wody.
Super, że są organizowane takie akcje i zapraszamy do wspólnej zabawy.
Ja, kartonik po soku, oświadczam, że należy mnie wrzucić do kosza na tworzywa sztuczne i metale.
Segreguj z dumą! Pamiętaj, rodaku, żółty kosz czeka na paczkę po smaku!
Wejdź na w w w kropka elektro trzy tysiące kropka p l.